Przed nami Mercedes 500 SL, czyli dwumiejscowy roadster pokazany po raz pierwszy na salonie motoryzacyjnym w Genewie w 1989 roku. Model zachwycał innowacjami. Miał elektrohydraulicznie składany dach, specjalną kratkę, tak zwany windshaft, czyli coś, co chroniło pasażerów przed przeciągiem, a także system ABS. Aż trudno uwierzyć, że w owym czasie w sąsiednim NRD w najlepsze produkowano jeszcze Trabanty. Za projekt karoserii odpowiada włoski designer Bruno Sacco pochodzący z Udine. Na marginesie to piękne miasto w północno-wschodnich Włoszech, które warto odwiedzić, choćby ze względu na wspaniałą wenecką architekturę, freski Giambattisty Tiepolo, tudzież naserwowany w tamtejszych kawiarniach Apfelstrudel, który podawany jest inaczej niż w krajach niemieckojęzycznych, bo z orzeszkami pini w nadzieniu. Ale wracając do Mercedesa, trudno uwierzyć, że ten model spokrewniony jest technicznie z popularną limuzyną klasy wyższej W124, zwaną u nas pieszczotliwie Baleronem, a to za sprawą jej wyjątkowo masywnego designu. To auto jest narysowane zupełnie inaczej. Jego aerodynamiczna sylwetka pięknie łączy sport i luksus, gwarantując podróż w najlepszym stylu. W konkursie na europejski samochód roku 1990 ten model zajął, uwaga, drugie miejsce, zaraz za Citroenem XM. Jak na sportowego roadstera Mercedes zachwyca komfortem. We wnętrzu na kierowcę i pasażera czekają na przykład elektrycznie regulowane fotele. Automatycznie ustawiana jest również kolumna kierownicy. Pan Bruno Sacco studiował na Politechnice w Turynie, czyli alma mater wielkich włoskich projektantów samochodów. Następnie znalazł zatrudnienie u Mercedesa, któremu pozostał wierny przez kilka kolejnych dekad. W Niemczech założył rodzinę i tam też osiadł na stałe.